Podziwianie Alp tuż po wyjściu z pociągu. Szumnie zapowiadane przez ministra infrastruktury Dariusza Klimczaka miało być jednym ze szczytów ekspansji polskiej kolei.
Myślimy o zimie i o wyjazdach na narty. Moim celem jest stworzenie pociągu do Włoch, do Austrii, ale wiem, że to jest bardzo trudne, ale ministrowie są spraw trudnych. Będę próbował utworzyć tego typu połączenie, bo wiem, że jest bardzo duże zainteresowanie.
Na taki wyjazd trzeba będzie jeszcze zaczekać.
Jeśli chodzi o sezon zimowy, to warto chyba też widzom przekazać informację, podaję to za ministrem infrastruktury, że nie będzie pociągu w Alpy, który pan
Myśl o nartach.
Nie będzie?
minister Klimczak
A przecież
Jak to możliwe?
zapowiadał przed wakacjami.
A przecież będą igrzyska
latem miało być, że trzeba myśleć o
Nie.
zimowe we Włoszech.
zimie.
Nie będzie.
Nie, wiem, że Intercity nie ma tego w swoim rozkładzie. Nie było takiego zainteresowania, które by wskazywało na to, że jest potrzeba utworzenia tego typu połączenia.
Będzie za to nowa konkurencja. Na polskich torach obecny jest już czeski przewoźnik RegioJet. Polskich pasażerów chce wozić również niemiecki Flixtrain. Wejście zagranicznych przewoźników kolejowych do Polski to decyzja PKP Intercity, nad którym nadzór sprawuje minister infrastruktury.
Nie obawiam się konkurencji. Nasz narodowy przewoźnik jest do tego przygotowany. Narodowy przewoźnik dalekobieżny Intercity jest do tego przygotowany. Jesteśmy po prostu lepsi.
Decyzję o wpuszczeniu zagranicznych przewoźników podjęto już teraz, mimo że Unia Europejska zarządziła, że wszelkie tory na jej terenie mają być otwarte na konkurencję od 2030 roku.
Uważam, że dobrze by było wykorzystać ten jeszcze czas bez zewnętrznej konkurencji. I dopiero wtedy, mając bardzo mocne fundamenty, będzie można myśleć nie tylko o obronie krajowego rynku przed zagranicznymi konkurentami, ale myśląc wprost o ekspansji.
Na tę ekspansję też trzeba jednak zaczekać. Polska kolej ma za to być najszybsza w Europie.
Będziemy ambitnie przymierzali się do projektu i nie mówię o dalekiej perspektywie, tylko mówię dziś, jutro, pojutrze. Do tego ambitnego projektu, jakim są koleje dużej prędkości, tej największej w Europie prędkości, a więc ponad 300 km na godzinę.
Brzmi dumnie, jednak zdaniem prezesa stowarzyszenia Tak dla CPK Macieja Wilka wyższe prędkości niosą za sobą szereg negatywnych konsekwencji.
Plus 50% na zakup taboru, plus 70% na zużycie energii, plus 25% na utrzymanie taboru, plus 50% na utrzymanie infrastruktury. Cena biletu razy 2 za 15 minut uzysku czasu. Wykluczenie komunikacyjne całych regionów. Wykluczenie polskich producentów taboru.
W oczy rzuca się szczególnie ostatni punkt. Dlaczego mowa o wykluczeniu polskich producentów, skoro Tusk od miesięcy zapowiada repolonizację gospodarki, a na targach Trako w Gdańsku wręcz zachęcał do składania przez nich ofert?
Zapraszam do tego wielkiego przedsięwzięcia. Bijcie się o to historyczne zamówienie. To będzie, jego skala naprawdę będzie imponująca.
Polscy producenci powtarzają od lat, że nie mają szansy Na obecnym etapie rozwoju stanąć do przetargu na tabor powyżej 300 km na godzinę. Stąd też koncepcja CPK zakładała prędkość 250 km na godzinę po to, żeby postawić kolejny krok na drodze rozwoju polskich producentów.
Zamiast polskich producentów skorzystać mógłby na tym na przykład niemiecki Siemens, który jest w stanie dostarczyć takie tabory.
Zapłacimy niemieckiemu Siemensowi dodatkowe miliardy, ale w zamian dostaniemy droższe bilety, pozbawimy szans polskich producentów taboru i zwiększymy wykluczenie komunikacyjne całych regionów.
W cenie biletu zapłacą za to pasażerowie.
To będzie około 50% więcej niż w przypadku pociągu, który jedzie z prędkością 250 km na godzinę. A uzysk czasowy dla podróży wewnątrzkrajowych będzie minimalny, bo to będzie troszeczkę ponad 10 minut podróży krócej bądź 15 minut podróży krócej.
Nie każdy będzie mógł sobie na to pozwolić, a przecież premier Donald Tusk mówi o tym, że nie zamierza nikogo wykluczać.
Nasz ten najbardziej ambitny plan dotyczący kolei dużych prędkości, on nie tylko, że nie wyklucza, ale wręcz przeciwnie, wzmacnia nasze myślenie o tym, że kolej ma służyć każdemu Polakowi, każdej Polce, niezależnie od tego, w jakim regionie żyją, w jakiej miejscowości, czy to jest duże miasto, czy to jest wieś.
Wystarczy jednak porównać pierwotny plan rozbudowy sieci kolejowej, który zakładał powstanie prawie 2000 km nowych linii kolejowych. Po przejęciu władzy rząd Tuska okroił projekt do tak zwanego Y, łączącego zaledwie 6 dużych miast.
Ograniczenie programu CPK do wyłącznie Y oznacza brak ambicji, maskowany pomysłem na podwyższenie prędkości technicznej do ponad 300 km na godzinę. O wiele korzystniej byłoby realizować całą sieć połączeń.
Pełna wersja CPK to przede wszystkim pełny program kolejowy, kilkunastu szprych, które łączą cały kraj, które budują system dostarczający mobilności wszystkim Polakom. Podstawowe założenie było takie, żeby każdy Polak mieszkał w promieniu 30 minut dojazdu od stacji kolejowej oferującej co najmniej kilka dziennie dobrych, szybkich połączeń po całym kraju, oczywiście przez lotnisko również z całym światem.
Donald Tusk mieszka jednak w Gdańsku i jak sam mówił, CPK nie potrzebuje, bo na lotnisko ma 20 minut taksówką.
Jest to chyba taka sytuacja najbardziej oczywista, takiej pogardy, że ja się dostanę, ja dojadę. Dla mnie to nie ma żadnego najmniejszego problemu. Ja po prostu wsiądę, podjedzie pode mnie limuzyna i ze mną tutaj nikt nie, mnie tutaj nikt nie podskoczy. Mnie to nie dotyczy.
Dotyczy jednak milionów Polaków, którzy nie mają rządowych limuzyn.